W dzisiejszym odcinku programu Świat Twojego Dziecka przedstawimy Państwu jedno z najpowszechniejszych zaburzeń psychicznych, jakie występuje w okresie dzieciństwa – A D H D. Będzie można dowiedzieć się, jak to zaburzenie wygląda z punktu widzenia rodzica, dziecka i specjalisty. O objawach, przyczynach i rokowaniach A D H D opowie Dorota Zaborowska, przewodnicząca Koła Pomocy Dzieciom z A D H D i Zespołem Aspergera, działającym przy Towarzystwie Przyjaciół Dzieci w Koszalinie.
Zaburzenie rozwojowe polegające na tym, że dziecko ma problemy głównie z koncentracją uwagi, jest nadruchliwe i ma takie problemy z impulsywnością, to znaczy bardzo szybko, bardzo szybko reaguje.
Czym zatem zaburzenie A D H D jest dla rodzica i dziecka?
No jest to taki zespół jakichś cech dosyć specyficznych, odróżniających, można powiedzieć, takie dziecko no, od innych dzieci. Specyficznie właśnie, czyli bardziej go widać i bardziej go słychać, o tak, niż inne dzieci.
A D H D to, to w gruncie rzeczy jest całe moje życie. Tak jak żyłem, to w każdym aspekcie mojego życia pojawiało się albo pozytywnie, albo negatywnie. Jednak nigdy specjalnie nie, nie miałem problemów z tym, że mam A D H D. Byłem, byłem szczęśliwy z tego, że mam pewne, pewne możliwości, które nie mają inni, że mam trochę więcej energii, trochę więcej pewności siebie i, i śm-, i śmiałości.
A D H D występuje u około trzech do pięciu procent ogółu populacji. Rozwija się głównie u dzieci w wieku do siedmiu lat, jednak u większości objawy utrzymują się także w wieku dorosłym. A D H D dużo częściej występuje u chłopców. Może być to związane z tym, że u nich objawy zaburzenia są bardziej widoczne.
Jeśli dziecko ma takie problemy, na przykład nie rozumie złożonych poleceń, pomimo wysokiej inteligencji nie jest w stanie wykonać e, takiego polecenia, które jest bardzo długo wydawane. E, już na końcu tego polecenia zapamięta tylko to, co tam było ostatnio powiedziane. W czasie e, nudnych lekcji nie jest w stanie się skupić, nie jest w stanie utrzymać uwagi.
Właściwie nie jest w stanie kierować tą swoją uwagą. To, co go akurat w tej chwili pociągnie, to za tym, za tym pobiegnie. Nie jest w stanie sam na przykład zmusić się do tego, żeby, żeby teraz na przykład odrabiać lekcje.
Scharakteryzuj warunki życia w zbiorniku wodnym. No to piszemy, tak? Pisz, co trzeba.
Ja chcę narysować delfina.
Ale y, potem będziemy rysować delfina. Teraz y, scharakteryzuj warunki życia w zbiorniku wodnym. O co chodzi w tym, z tym zbiornikiem wodnym? Jak tam jest w środku z tym zbiorniku?
No trzeba, o patrz, jest coś takiego i tu są rybki.
Ale nie rysujemy, tylko musimy napisać. Praca domowa polega na pisaniu.
Dobrze.
Poczekaj, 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 poczekaj. No, y, zastanówmy się. Y, jest światło tam w wodzie?
No, no trochę, ale tylko z słońca.
No to piszemy to.
W zbiorniku.
No. To teraz weźmiemy sobie, bierzemy się za te zwierzęta. Gdzieś to było? Pamiętasz coś z lekcji?
E, tak, to było e, na innej lekcji.
Nie, to musi być na tej.
Nie, to było inna, innej, ale są, ale nie, to co tam były opisy na przykład.
Nie, musi być na tej.
O tutaj.
No dobrze, ale tu jest inne pytanie. Pod, podaj jakieś znaczenie zwierząt żyjących w wodzie. Proszę.
Y, mają spłaszczone ciało.
No ale zobacz. Nie, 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 że mają... Nie jak wyglądają.
No, no, nie, nie wiem, no. Mamo, zobacz, tak wygląda, tak, tak robi zegar.
Nadruchliwość, no to, to raczej to każdy sobie wyobraża, o co chodzi. To jest wiercenie się w miejscu, takie bieganie, chodzenie bez celu, wymachiwanie nogami, rękami i również takie rytmiczne ruchy, nawet jeśli usiłuje siedzieć w spokoju.
Tutaj mam dla Pani umowę. Proszę przeczytać warunki. Tu jest długopis. Y, Teraz tak, tu jest pierwszy podpis. Na następnej stronie y, czytelnie i data.
Impulsywność, ta trzecia grupa zaburzeń, to jest tak, że bardzo szybko reaguje na, na dochodzące bodźce z, ze świata. On nie ma po prostu czasu na zastanowienie się, jak powinien zareagować, tylko natychmiast reaguje impulsywnie.
Rozmawiam z panią, tak?
To robi po prostu odruchowo, zanim się zastanowi.
Wytrzymaj chwilkę. Tak, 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 tak. Już, już przepraszam, już słucham z uwagą, słucham z uwagą.
Tak, to już jest ocena z tego semestru.
Mamo, <laughs> ty robisz boczek?
Syneczku! Przepraszam.
Mhm.
Posłuchaj, stań spokojnie, tak? Rozmawiam z panią. To jest bardzo ważne. Dorośli rozmawiają.
Byłem niegrzeczny, krzyczałem na nauczycieli, wytykałem im ich błędy, wściekałem się, jak wytykali moje błędy. E, oni zupełnie nie wiedzieli, co zrobić ze mną, kiedy miałem tak duże problemy z koncentracją, kiedy wstawałem, zaczynałem biegać, chodzić po klasie, krzyczeć, zabieram, zabierać ludziom rzeczy.
Na pewno trzeba poinformować szkołę. Kwestia, jak to jest podane też, jakby jak to, jak to jest przedstawione innym rodzicom, bo jednak y, takie dziecko w klasie no, jest jakimś problemem, tak? I dla wychowawczyni, i też jest jakby problemem dla całej klasy.
Status kobiety w Egipcie był wyższy niż w innych państwach starożytnych. Nie mogły wprawdzie zajmować stanowisk urzędniczych, ale cieszyły się dużą swobodą osobistą. Miały takie same prawa i obowiązki jak mężczyźni. Ojcowie zapisywali zwykle synom ziemię, a córkom domy, meble czy klejnoty. Jeżeli jednak w rodzinie nie było synów, majątek ziemski mogły dziedziczyć córki. Możecie przestać się wiercić?
Przyczyny A D H D są biologiczne i polegają na na przykład za małej ilości neuroprzekaźników. Tak naprawdę to jest genetyczne, to znaczy najczęściej jeśli na przykład dziadek, rodzic ma, miał A D H D kiedyś, to dziecko też będzie miało. Z tym, że w dawnych czasach oczywiście tego zaburzenia nie, rozpo-, nie rozpoznawano i uważano, że po prostu człowiek jest z własnej winy roztrzepany i nadruchliwy.
A D H D to problem dla rodzica i dziecka?
Jedynym problemem jest właśnie to, że ludzie, którzy nie wiedzą, czym jest A D H D i jak się, jak je ugryźć, jak podejść do takich ludzi i dzieci, e, robią i gadają głupie rzeczy, no i z tego są różne komplikacje i problemy.
To jest duże wyzwanie dla rodziców, pewnie też i dla nauczyciela, dla szkoły. Jest to wyzwanie, żeby sobie z tym problemem poradzić. Na pewno jest tak, że to, to nie jest tylko tak, że takie dziecko jest obciążeniem, bo ono też niesie ze sobą duży potencjał, duży, taki cieka- ciekawy, inny, jest bardzo kreatywne, inaczej patrzy troszeczkę na świat.
Często A D H D towarzyszą jeszcze inne zaburzenia.
Najczęściej A D H D współwystępuje z zespołem Aspergera, ponieważ te zaburzenia są pokrewne i często się rozpoznaje na przykład A D H D z cechami zespołu Aspergera albo zespół Aspergera z cechami A D H D, w zależności od tego, które z tych zaburzeń prze-, przeważa.
Rozpoznanie A D H D jest dość trudne, ponieważ opiera się głównie na obserwacji dziecka i wywiadzie przeprowadzanym przez lekarza.
Jako rodzicowi chyba łatwiej jest odróżnić, dlatego że zna swoje dziecko i wie, kiedy, kiedy dziecko jest, bo kiedy dziecko jest ewidentnie niegrzeczne, a kiedy nie może albo nie jest w stanie no, zapanować nad niektórymi sytuacjami. Moje dziecko teraz w lipcu skończy osiem lat, syn, i w zasadzie no, diagnozę rozpoczęliśmy no, jak poszedł do szkoły. Poszedł jako sześciolatek do szkoły, do pierwszej klasy i w zasadzie dopiero wtedy zaczęły się największe jego kłopoty, i czyli taka jakby największa różnica widoczna pomiędzy y, rówieśnikami. Y, Bo okres przedszkolny, no w zasadzie no, aż tak dużych różnic tutaj nie było. To jest jednak y, jakby w rozwoju dziecka, no, różnie się dzieci rozwijają, wolniej lub szybciej, natomiast jakby ten okres szkolny, gdzie trzeba sprostać pewnym wymaganiom, jest taką granicą, gdzie no faktycznie wtedy już uwidacznia się taki właśnie problem, jaki ma dziecko właśnie z opanowaniem niektórych rzeczy.
Problemy z koncentracją zostają u niemal wszystkich, którzy mają zaburzenie A D H D. Można to wyćwiczyć, ale z tego się nie wyrasta. Natomiast z wiekiem można wyzbyć się nadruchliwości. Nieleczone A D H D niesie za sobą duże ryzyko powikłań zdrowotnych, społecznych i emocjonalnych. Jakie są więc sposoby leczenia?
Leczymy A D H D głównie terapią. To jest, to jest najważniejszy sposób leczenia, e, psychoterapią. E, są również leki e, podawane na A D H D, e, tylko nie zawsze jest to po prostu konieczne. E, I często nie ma takich leków, które działają długofalowo. To są leki, które działają na dany konkretny dzień, czyli lek poprawiający, bo głównie to są leki poprawiające koncentrację uwagi, ponieważ jeśli dziecko jest skoncentrowane, to te dwa pozostałe objawy jakby zanikają. Poprawa koncentracji pomaga na wszystko. Najważniejszym sposobem leczenia jest odpowiedni sposób postępowania z dzieckiem przez rodzica. Dlatego, że no, terapia to może być, nie wiem, godzinę, dwie w tygodniu, a z dzieckiem mamy jako rodzice kontakt cały czas. Ważne jest to, żeby dużo chwalić dziecko. Dobrze jest ustalić kodeks złości, który mówi na samym wstępie, że każdy ma prawo się złościć, tylko trzeba to w sposób akceptowalny po prostu okazywać. Rodzic musi się nauczyć sam na przykład radzić sobie ze złością po to, żeby pokazać dziecku. Bardzo ważne jest, żeby rodzic nie tylko uczył się wychowywać, ale też pracował nad sobą.
Przy odpowiednim postępowaniu dziecko nauczy się z tą przypadłością żyć normalnie. Z A D H D często wiąże się wysoka inteligencja. Dziecko może być w życiu kim zechce i być pełnowartościowym członkiem społeczeństwa. W Koszalinie Towarzystwo Przyjaciół Dzieci stworzyło koło pomocy dzieciom z A D H D i zespołem Aspergera. Spotkania odbywać się będą od listopada.